Czy na Dolnym Śląsku są miejsca, z których można, zwłaszcza nocą, obserwować obiekty i zjawiska na niebie? Oczywiście! Atrakcji nie tylko dla astroturystów i astrofotografów jest w naszym regionie wiele. Kilkadziesiąt z nich, to na początek, wskazuje specjalna mapa dostępna na stronie Geoportal Dolny Śląsk. Tam znajdziemy nie tylko lokalizacje do obserwacji ciemnego nieba, ale też punkty związane z astronomią. Takie informacje przez lata były dostępne raczej dla wąskiego grona pasjonatów, aż do teraz.
Pojawiła się fantastyczna inicjatywa Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego yy, stworzenia takiej mapy publicznej dostępnej w portalu Geoportal, którego jestem w ogóle fanem swoją drogą i od jakiegoś czasu często zaglądam, bo tam są naprawdę fajne informacje, a już niedługo, a w zasadzie już teraz, będą znajdowały się tam również mapy dotyczące tego, gdzie można fajnie obserwować niebo. A wierzcie mi Państwo, w Dolnośląskiem takich miejsc nie brakuje.
Astromapa to projekt skierowany nie tylko do pasjonatów, ale także astronomicznych nowicjuszy, a także możliwość zobaczenia regionu w zupełnie nowym wymiarze. I tu ciekawostka. W dużych i pełnych światła miastach nocą możemy zaobserwować na niebie zaledwie około trzystu gwiazd, a z dala od skupisk ludzkich nawet siedmiokrotnie więcej.
Dolny Śląsk oferuje bardzo wiele atrakcji turystycznych, od nart biegowych, zjazdowych, rowery, ale też, obserwu- też oferuje wspaniałą szansę obserwacji nieba. Natomiast jest tak, że jest coraz bardziej zanieczyszczone niebo światłem. Miasta emitują, emitują różnego rodzaju szklarnie i my postanowiliśmy wskazać na Dolnym Śląsku takie miejsca, z których swobodnie możemy patrzeć w niebo i obserwować wszystko, co na nim się znajduje. I gwiazdy, i planety, księżyc czy przelatujące Starlinki. Mamy na Dolnym Śląsku rezerwat ciemnego nieba i to chcieliśmy pokazać.
Izery, drodzy Państwo. Jeśli jesteście z województwa dolnośląskiego, to to jest to miejsce z pewnością Wam dobrze znane. A jeśli nie, jeśli Państwo jesteście z innych miejsc Polski, to gorąco zachęcam do tego, żeby pogooglać, poszukać i sprawdzić, gdzie leżą Izery. I koniecznie odwiedzić to miejsce.
Aby zobaczyć gwiazdy, warto wybrać się również między innymi do Parku Krajobrazowego Sudetów Wałbrzyskich lub Rezerwatu Przyrody Muszkowicki Las Bukowy koło Ziębic. Jak tam dotrzeć? Na przykład z kolejami dolnośląskimi. W pierwszym przypadku wystarczy dojechać do stacji Boguszów-Gorce Wschód, zaś w drugim do Henrykowa. Z tych lokalizacji mamy nieco ponad godzinę spaceru do miejsc docelowych. Czy do obserwacji nieba jest nam potrzebny specjalistyczny sprzęt?
Przede wszystkim należy skorzystać z własnego wzroku.
Żeby, no to jest jakby ten podstawowy sprzęt, który mamy ze sobą i pozwala nam niebo oglądać. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć bliżej więcej, można zabrać ze sobą lornetkę, która takiemu turyście przyrodniczemu też przydaje się do oglądania właśnie przyrody, ale przy okazji w nocy można ją wykorzystać do, do podziwiania nocnego nieba nieco bliżej niż pokazują nasze, nasze oczy.
Droga Mleczna, gwiazdozbiory, komety i planety, choć brzmią naprawdę kosmicznie, są na wyciągnięcie ręki. Projekt Astromapy jest nowy i otwarty. Z czasem pojawią się kolejne lokalizacje doskonałe do obserwacji razem z instrukcją, jakimi szlakami dotrzeć na miejsce. Ale nie tylko.
Będziemy chcieli też zachęcić do tego, żeby przyjechać na Dolny Śląsk na dłużej i będziemy pokazywać, e, łączyć tę, tę mapę z tymi projektami, które już mamy, czyli gdzie najlepiej nocować jak najbliżej tych punktów, gdzie można się zatrzymać, co jeszcze w okolicy można zwiedzić, no bo nocą obserwujemy niebo, a w ciągu dnia możemy zwiedzać dolnośląskie zabytki, ciekawe miejsca.
Zachęcamy do odwiedzenia strony Geoportal Dolny Śląsk i poznawania astronomicznych walorów regionu. Z kolejami dolnośląskimi oczywiście.